W dzisiejszym odcinku, jak zwykle, challenge polega na zrobieniu kawałka w jeden wieczór na podstawie tego, co się wylosowało. Jednak dzisiaj coś nam nie wyszło.
Jaki kurwa?
Jaka lala!
Ja pierdolę, wyglądasz jak... Taka szansa to okazja, nie wierzyli, że to prawda. Naruszyliście mój spokój, wypierdala z mego domu! Nie, kurwa! Nie!
Zaczynamy.
Mm.
O Jezus.
Grunge.
Boomer alert.
Czyli grunge i...
<laughs>
Rap old school, czyli będzie trochę grunge'u, trochę rapu.
To zrobić.
To się da zrobić, no to ma sens, dwa stare gatunki.
To ciekawe, ciekawe.
Okej, okej. Ale o czym?
Zaraz, zaraz. Nie było ciężkie życie. No to się trochę łączy.
Horror.
Ciężkie życie, bo kurwa mnie nawiedzają duchy.
Poltergeisty. Ciężkie życie po prostu w domu nawiedzonym. I to wszystko w mecie grunge'owo, oldschoolowo-rapowej.
Jesteśmy na to gotowi?
Dobra, wiesz co?
Czyli wy jesteście na to gotowi?
To już y, główna część zadania jest wykonana, wiemy co robić, wiemy o czym robić, ale czy mamy inspirację?
Wow! To mi się podoba.
Do roboty!
Jak się okazało, nasze lenistwo poprowadziło nas w kierunku melanżu i tego wieczoru nie byliśmy zbyt produktywni. Uwaga, może być głośno.
Widzisz to kurwa tutaj? <laughs> Jaki kurwa klasak! Jaki zanospiarz! Jaki kurwa!
Jaka lala!
Ja pierdolę, wyglądasz jak baba! Zrobię cię na kobietę.
W pewnym momencie musieliśmy się przewietrzyć i uspokoić.
No to wracajmy, chodźmy.
Obczaiłeś to, chodź.
Czekaj, zobaczę, co jest w biurku.
W biurku.
No kurwa, a co? Help potion.
Komp- komputer.
Potionki.
<laughs> A dźwięki.
To tak jakieś stwory do, do zabijania, tak.
Słyszycie?
Ej, te żaby są przejebane.
No?
Trochę się śmierć.
Ja pierdolę, słyszycie? Wow.
Po parunastu godzinach przerwy wracamy do roboty, tym razem na serio.
Dobra, to ja teraz wejdę. Taka szansa to okazja, nie wierzyli, że to prawda. Piękna działka za pół darmo i chcieli tego od dawna. A pośrodku stary dom, wiejska flora, dzika fauna. To pan Andrzej wraz z rodziną dopiero co wchodzą na teren diabła. I, i tu idzie dalej, tylko zabrakło mi powietrza.
Spoko.
No, w tym, w tym klimacie, ale zajebiste, bardzo, bardzo fajnie to brzmi.
Mhm.
Wiesz co, jak usłyszałem te dźwięki, co tam zacząłeś robić, to to było inspirujące.
I tu kolejny oddech jest, bo się na jednym nie da.
Okej.
I będzie tak. A pośrodku stare domu, wiejska flora, dzika fauna, to pan Andrzej wraz z rodziną dopiero co... A.
Myślę, że przede wszystkim ten refren powinien być trochę krótszy niż byś oczekiwał jako casualowy widz. Że to powinno się urwać.
Wiem. Nie wiedzieli, bo wiedzieć nie mogli.
Fajne bajery, ale wydaje mi się, że za dużo jest muzyki tutaj chyba, wiesz?
Ale to jest grunge. To mniej tego wszystkiego jednak?
Bardziej, żeby, żeby postawić bardziej na, na brzmienie, a nie na ilość melodii.
Okej. Panie! Co je pan kamerujesz tak bliska? Wprost.
Co ty kurwa robisz? To się fokusuje przynajmniej z pół metra.
No kurwa! Dobra, ej, teraz jest ważniejszy problem, ale mówię serio. Prawda jest taka, że ja nie wiem, jaka jest prawda. Chodzi o to, że...
Prawda. Prawda jest tak.
Stanach.
Taka jest prawda. Że coś co? Że taka, jaka jest prawda?
Ale właśnie prawda jest taka, że ja mam, mam pytanie.
Ale jaki masz problem?
No kurwa, mam problem ze stylem.
To jest...
A to kurwa nie jest śmieszne.
Ej, wiesz co, mam fajną, mam fajną bluzę.
Freestyla.
Ale ja nie o bluzie, ja nie umiem tego robić, kurwa.
Wracaj.
Jak ja mam to robić?
Teraz, teraz powinien być taki s, s, ten, scena na boku z napisem Łukasz ma breakdown, bo za mało wypił.
Słuchaj, zrób najlepiej jak umiesz.
Ja kurwa nie jestem raperem! Taka kurwa już nie bałem się, się nie zaczęło jeszcze.
To zacznij znowu!
Raz, dwa i...
Taka szansa to okazja, nie wierzyli, że to prawda. Piękna działka za pół darmo i nie chcieli to od dawna. Chuja to słyszę, nie słyszę siebie. A po środku stary dom, wiejska flora, dzika fauna, to pan Andrzej zaraz rodziną dopiero co wchodzą. Nie, kurwa! Nie!
Współczesna technika.
Źle! <laughs> Tak, to nieprawda.
No.
To jest do wykorzystania.
No dobra.
Nie! Że dobrą minę miał do złego, lecz pewnego dnia, kiedy sięgnął do lodówki po kurwa!
Hej!
Wow.
Wow. Nad, nadludzkie.
Jezus, ale to jest kurwa. A to jest wulgarne robienie wszystko. Nikt nie wie.
No. Tylko u nas, jazgot Out.
Tylko u nas.
Pół godziny, niecałe. Daj dwadzieścia cztery minuty. Może być tyle.
Jest, możemy nagrywać w tym czasie, nagrywajmy.
dwadzieścia cztery minuty to moje ulubione niecałe pół godziny.
Nagrywajmy!
Close enough.
Nagrywajmy A, E, I, O, U, E, pa, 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 pa. Pria, pria, pa, pa, pa.
Priap! Priap!
Nawet jeśli wierzysz na nic twej modlitwy pierwotnego zła.
Znaczy ja, okej, no może tak być, ale chodzi o to, że tutaj powinno się powiedzieć jakiś, jakiś taki kurwa twist. Kurwa, jak się szybko robi gorąco.
Nie jestem dzisiaj w szczytowej formie, ale kurwa, no... Kurwa, ale agresja.
Musimy ustalić, gdzie to zejdzie.
No tu! Demon!
Wiem, ale chodzi, co będzie w instrumentalu dalej.
Aha, ale no to właśnie.
Bo nie wiem.
To... To Demon pierwotnego zła! Kilka razy, cztery razy na przykład. I teraz będzie... Naruszyliście mój spokój, wypierdala z mego domu! To było nasze pierwsze przekroczenie jego bram. Przeklinam wasze życie, czekaj. Dobra. Tak, to, to, to fajne. Dawna, a pośrodku stary dom, wiejska flora, dzika fauna, tu panowie wraz z rodziną dopiero co wchodzą na teren diabła. Lepsze, to jest lepsze, to jest lepsze.
No. Sprawdźmy, co wyszło.
Hmm. Uh, uh, one, two, three. Taka szansa to okazja, nie wierzyli, że to prawda. Piękna działka za pół darmo i chcieli tego od dawna. A pośrodku stary dom, wiejska flora, dzika fauna, to panowie wraz z rodziną dopiero co wchodzą na teren diabła. Pierwsze dni były wspaniałe, póki im nie były znane straszne chwile, które wkrótce zamieniły chill out w dramę. Wszystko było kolorowe, aż do chwili, kiedy same zaczęły się nocny koncert ze wszystkich domowych klamek. Na początku udawali, nie dzieje się nic dziwnego. Sam pan Andrzej chodził, śmiał się, dobrą minę miał do złego. Lecz pewnego dnia, kiedy sięgnął do lodówki po mleko, zamiast tego wypił krew z kawą, demoniczny rechot. Wypełnił pomieszczenie, spójrz, na ścianach są robaki, układają się we wzory, w pentagramy, tworzą znaki. Sufitu kapi posoka, zły wypluwa ludzki flak. Czy ja śnię? Czy sobie zasłużyłem na los taki? Ten, kto wierzy, niech się pomodli. Jego wieczna wędrówka wciąż trwa. Nie wiedzieli, bo wiedzieć nie mogli. To Pazuzu, demon pierwotnego zła.
Po kolejnych dniach cierpienia już nie było wątpliwości, to pan Andrzej wraz z rodziną występują w roli gości. Noże same wyskakują z szuflad, pieski z litości i na oczach pana Jędrka dokonuje okropności. Dwa noże do mięsa wystrzeliły jak sokoły, rozwiały się dzwony, gdzie to kurwa są kościoły. Niestety żony pana Jędrka zawiodły anioły i dwa sztylety w moment wbiły się w jej oczodoły. Nawet jeśli wierzysz na nic twej modlitwy, moja wieczna wędrówka wciąż trwa. Boga nie ma, możesz chwytać się tej brzytwy. To nic nie da, jam Pazuzu, demon pierwotnego zła. Naruszyliście mój spokój, wypierdalaj z swojego domu, to był wasz najgorszy błąd, przekroczenie jego praw. Przeklinam wasze życie do najmniejszego atomu, ten dom jest mym więzieniem, tu na zawsze będę sam. Tyle.
Mhm.
Ewentualnie można powtórzyć, co najbardziej będę sam.
No to można zrobić jakiś efekt, kurwa,
To. No.
Good game.
jakiegoś przedłużenia echa.
Well played.
O, i co myślisz, nada się?
O!